Cześć, ale mi się odbija światło od okularów. Witam Was serdecznie i zapraszam dzisiaj na daily vloga. Ostatni daily vlog bardzo Wam się spodobał, chociaż właśnie był, aż się nie da na mnie patrzeć, o, chociaż był taki bardzo przegadany, cały był przegadany, więc stwierdziłam, że skoro takie Wam się podobają i to będę je nagrywać nawet jak nie ma fajerwerków w moim <laughs> życiu. Dzisiaj chyba raczej fajerwerków nie planuję. Jest godzina 9 chyba? Nawet nie wiem już która, zaraz to sprawdzę. Wstałam dawno temu, no właśnie po 8, 20 po 8. Czasem mi się zdarza naturalnie i po 7 wstać. Jestem super wypoczęta, a dzisiaj kurde wstałam 20 po 8, taka zmęczona, taka niewyspana. Nie wiem, coś mi się dzisiaj strasznie źle spało. No ale już minęło trochę czasu i się rozbudziłam i stwierdziłam, że jednak jest okej. Wyszło słońce, więc też jest okej, robi się coraz lepiej. Posiedziałam przy komputerze, muszę jeszcze odpisać chyba na 2 maile mi tam zostały. I to jest w sumie wszystko na poranek, co mam do zrobienia. Więc to jest ekstra. Będę się zabierać od razu z rana za sprzątanie mieszkania i za ćwiczenia. Chyba tak zrobię. No tak zrobię, chociaż chciałam iść szybko z kolei na miasto, pochodzić po sklepach kilku, taki mam dzisiaj plan, znowu po sklepach. Ostatnio szukałam butów, no i znalazłam buty, ale jeszcze ich nie kupiłam. W sensie już wiem, jaki chcę model, mam wymarzony kolor i model. Dziękuję Wam bardzo za pomoc w ogóle, bo to w sumie dzięki Wam je wybrałam, bo Nike Roshe Runy pojawiały się najczęściej, ale to nie na nie padł mój wybór, tylko na Nike Air Max Tia, chyba tak? Tylko one muszą według mnie być w jednej wybranej wersji kolorystycznej. Jasna podeszwa, czarny but i biały albo srebrny znaczek. Taką wersję sobie upatrzyłam i po prostu muszę ją mieć, a w całym mieście nigdzie jej nie ma. Przeszłam wszystkie sportowe sklepy w centrum, nie ma. Na szczęście w jednym ze sklepów była tak miła pani, że sprawdziła w systemie, czy one będą. W ogóle w jednym sklepie pan mi powiedział, że oni już ich nie produkują i nie mam w ogóle co na nie liczyć i na nie czekać. Po czym ja stwierdziłam, że jednak mu nie zaufam do końca. Poszłam do innego sklepu, pani sprawdziła mi w systemie, że będą back in April, czyli i wpisałam mojego maila w ogóle do systemu i automatycznie jak te buty pojawią się w sklepie, to ja dostanę maila, że mogę po nie przyjść, więc to jest mega, mega super mi ułatwiła, no ale muszę kurde <laughs> miesiąc jeszcze czekać na buty, to jest po prostu jakiś absurd. No ale tak się na nie napaliłam, w sensie na tą wersję kolorystyczną i na ten model, że poczekam, no co zrobić. Będę jeszcze wpadać od czasu do czasu do różnych sklepów <clears throat> i sprawdzać, czy one są. No ale tak to jest. Boże, ile ja już gadam czasu. Dzisiaj za czymś całkiem innym. Potrzebuję spodni, bo wszystkie... <coughs> Ojej! Wszystkie moje czarne spodnie Wyglądają już źle, więc muszę iść po spodnie. W każdym razie mam plan, żeby wyjść na miasto, bo jest wolne, a ja w miarę jestem ogarnięta i mam ponagrywane, nic dzisiaj nie muszę nagrywać i mam poopisywane i pogrywane, czekające w kolejce, no właśnie tylko maile. Także idę jeszcze odpowiedzieć na te maile, zjeść śniadanie, potem się zabiorę szybko za sprzątanie. Nie mam jakiegoś dużego bałaganu, mam nadzieję, że to pół godziny i się uwinę. Poćwiczę, umyję się, pomaluję i wyjdę. I pewnie będzie kurde 18, 19, 15. Nie żartuję, ale będzie późno, dlatego ja już uciekam i szybko wszystko robię. Do zobaczenia za niedługo. Okej, jest godzina 10 po 11. Ja zrobiłam wszystko komputerowe, posprzątałam mieszkanie, pozostało mi tylko poćwiczyć, ale stwierdziłam, że nie będę ćwiczyć przed wyjściem na miasto jednak, bo zanim poćwiczę, umyję się, wyschnie mi głowa, pomaluję się, to będzie... No jest 11, będzie na pewno 14, a nie chcę tak, bo chcę kupić rzeczy na obiad, pochodzić po mieście i już wrócić i zostać w domu, więc teraz szybko zabieram się za jakiś taki codzienny bardzo makijaż. O, zrób jasność, Joanka, jest jasność. Ja już jestem praktycznie gotowa. Zgaszę tutaj światło, żeby wam z tyłu nie świeciło. Pomalowana, ubrana, więc będę uciekać, ale chciałam wam pokazać, nie moją szafę, co się stało z moimi włosami. Jeden raz na 100 mają taki dzień. Wczoraj je kręciłam, później je spięłam w takie coś, co widzieliście na czubku głowy. Nic szczególnego. No i po prostu dzisiaj wyglądają tak. Ale zazwyczaj się po prostu źle odginają, jak mam koka i nie są posłuszne. A dzisiaj naprawdę ładnie się odgięły. Więc ja jestem naprawdę zadowolona. Takie loki mi wyszły, więc nic nie robię już z włosami. Tak jak mówiłam, jestem pomalowana. Ubieram się, w ogóle zakładam wiosenną kurtkę, świeci tak pięknie słońce i mam nadzieję, że jest tak samo ciepło. Chociaż pewnie znając życie wcale tak nie jest. No ale nic, i będę uciekać. Mam nadzieję, że nie zajmie mi to dłużej jak półtorej godziny. Tak sobie pomyślałam, że mówiłam wam, że potrzebuję spodni i taka jest prawda. Przecież ja tego tak nie lubię robić. Tak nie lubię tego robić, no ale potrzebuję. Także ubieram się do końca i wychodzimy. Okej, jestem gotowa, tak jak mówiłam. Wychodzę. Mam na sobie kurtkę, która zdecydowanie nie jest zimową. I boję się, że ktoś na klatce zaraz będzie. I buty, które też nie są już zimowe. W sensie nie idę w ugach, tylko w takich czarnych, śmiesznych, już wam pokazuję. O takich. I teraz jestem ciekawa, czy będę żałować tej decyzji, czy nie.
Mam gruby szalik, więc spoko, to idę. Mówiłam wam kilka razy, że tu jest niebezpiecznie. To możecie zobaczyć, jak wisi na dole informacja. Tu są jacyś obcy, śpiący i biorący narkotyki w środku budynku. Proszę zamykać drzwi. To nie jest bezpieczne dla nikogo. Także widzicie, to nie tak, że ja ściemniam, że tu jest dużo junkiesów, ale faktycznie są. Nie ma nikogo w budynku, to idę. Ogólnie to nie jest zimno, jest okej, ale wieje strasznie zimny wiatr, więc jak zawieje, to trochę ten wiosenny outfit jest średni, ale tak raz zawieje, raz nie zawieje, więc ogólnie jest do przeżycia. Myślę, że dobrze, że już nie ubrałam tej zimowej kurtki i ugów. Ugi jeszcze czasem zakładam, bo w stópki jak jest ciepło, to jest fajnie, ale kurtki to już, o widzicie, to już mam dość. Patrzcie, ile mam mierzenia. 7 koszulek, a miały być spodnie i tylko jedne spodnie. Dobra, zabieram się za mierzenie. Wróciłam już ze sklepu, sklepów kilku. Co ta szafa jest tu znowu otwarta? I co? I powiem wam, że jestem zadowolona. Udało mi się. Trochę czasu mi co prawda zeszło, bo jest przed trzecią, a wyszłam o 12. Tak dużo, tak długo mnie nie było, a byłam w trzech sklepach, nie liczę Polaka, w trzech odzieżowych. W Primani pokazywałam wam, jak dużo miałam do mierzenia. Udało mi się kupić dwa t-shirty. Tak, zaraz wam pokażę. No i szukałam tych spodni czarnych i powiem wam, że idealne wręcz znalazłam w H&M-ie. No po prostu weszłam, przymierzyłam, one z takiej serii jakiejś takiej super shape, coś tam, coś tam, że jeszcze kształtują sylwetkę. Ale weszłam i mówię, biorę, są ekstra. A później zobaczyłam na cenę i kosztowały 50 euro. 50 euro za spodnie z H&M-u, 200 zł za spodnie z H&M-u. To chyba trochę dużo, czy mi się wydaje. W sensie, no ogólnie 50 euro to nie jest aż taki duży pieniążek, ale jak na spodnie z H&M-u to jest trochę duży. W sensie, no nie wiem, może schudnę, może coś tam, może coś tam. No i nie wiem, jakoś tak mi się wydawało. I wyszłam bardzo niepocieszona z powodu tej ceny. No ale udało mi się znaleźć inne Forever 21, też super, chyba nawet jeszcze lepsze. No i o dużo, dużo tańsze. W Penny, nie wiem, zawsze nabiorę do tej przymierzalni 10 rzeczy, a potem wychodzę właśnie z 0, a dzisiaj aż z dwoma. Jedną rzecz odgapiłam od Agi, zaraz wam pokażę. Tą koszulkę odgapiłam od Agi, bo ona pokazywała na swoim Instagramie, Nie mam powiedzieć Instagram. Nobody cares about your hashtags. I strasznie fajna ona jest. Fajny ma napis, ale też fajnie bardzo wygląda, w sensie na mnie. Jest taka lekko oversize'owa, jest duża. No i fajny ten ma zawinięty rękaw, bardzo mi się to podoba. A druga to jest ten sam podobny taki krój, tylko jest szara i jest What happened to the weekend. I jest, no właśnie, co się stało. I jest też taki podwinięty rękawek, fajnie to wygląda. Zaraz na pewno przeczytam komentarz, że to szmaty, że w tym Primarku to nawet nie ma co kupować, bo takie szmaty. Ale z drugiej strony, słuchajcie, każda z tych bluzek kosztowała 6 euro. No nie jest to dużo, naprawdę nie jest to dużo, więc nawet kilkanaście razy to założyć, bo ja je noszę kilkanaście razy i nie wyglądają wcale źle. W sensie ja długo noszę, te rzeczy mi się sprawdzają, a nawet jakby tu założyć, o tak, nawet jakby to założyć kilkanaście razy, to za te 6 euro, co w sumie nawet za 24 zł nie jest dużo, to i tak się moim zdaniem opłaca i jest spoko. I jeszcze pokażę wam spodnie. W ogóle mówiłam, a bo wszystkie moje czarne się sprały, a kupiłam takie lekko sprane, lekko mam marmurkowe, ale naprawdę lekko. Spodnie wyglądają w ten sposób, jestem z nich bardzo zadowolona. Zaraz idę je jeszcze raz przymierzyć. Właśnie tutaj są takie leciutko marmurkowe. Myślę, że w ogóle super będą wyglądały z tymi t-shirtami. Super, no mega prosta stylizacja, nie? Jeszcze jest taki fajny t-shirt w dniu looku. Biały, Nothing to Wear chyba się nazywa, w sensie na nim jest napisane. No i myślę, że to będzie fajny zestaw, a spodnie zamiast 5 dych w rezultacie kosztowały 15 euro, więc troszeczkę do przodu. Nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie o spodniach za 200 zł. Nie, chodzi o to, że tutaj za 50 euro to już naprawdę można iść do TK Maxa i mieć jakieś spodnie, nie wiadomo jakie, od jakiego tam. Dobra, już się nie rozwodzę nad spodniami, bo jestem taka głodna, że idę natychmiast robić obiad i będziemy się widzieć później. Jeszcze nie wiem, kupiłam kurczaka, ryż i warzywa, pewnie coś takiego mega prostego, ale zobaczymy w trakcie, może coś poszaleję bardziej. Okej, ja już jestem gotowa do ćwiczeń. Oczywiście zjadłam obiad i odsiedziałam trochę, nie tak, że od razu po, już trochę czasu minęło, podpisywałam na maile, miałam ich znowu, Jezu, rano się uwiniesz. Tak to jest, rano się uwiniesz, wszystko zrobisz, myślisz, że wolne. Nie, tak jest tylko w niedzielę, że nikt nie pisze do ciebie maili. To znaczy widzowie <laughs> piszą, ale żadnych takich, na które musisz już zaraz natychmiast odpisać, tylko w niedzielę i w sobotę sobie można ich oszczędzić. No a tak to właśnie jest, jak przyjdziesz, jak zrobisz rano, to nie znaczy, że już jest <clears throat> wolne na cały dzień. Ale ja idę ćwiczyć i to jest w sumie mój ostatni taki poważny punkt dnia. W ogóle jutro mam na 8:00, to jest straszne, będę wstawać o 6:30? Masakra, masakra. Jeszcze tak nie wstawałam chyba do pracy.
Także ostatni poważny punkt dnia, a potem <clears throat> pewnie tylko ogarnę mieszkanie i będę się szykować do snu, no bo jak ja inaczej wstanę. Idę, ale jeszcze na pewno sobie dzisiaj z wami pogadam, a póki co idę ćwiczyć. I dzisiaj chyba... <clears throat> Co jest? Dzisiaj jest kolejno coś mocniejszego. W sensie zrobię sobie chodakowską, ale albo turbo chyba sobie zrobię. Albo mówię, albo killera, albo turbo, ale chyba mam ochotę na turbo i idę je sobie zrobić. Widzimy się po. Koniec. Jestem po. Jestem zmęczona i mam dość. No, to tyle, co wam chciałam powiedzieć. Idę się myć, bo miałam sobie z wami jeszcze pogadać trochę i na pewno sobie pogadam, ale fu, nie w takim stanie. Idę umyć głowę mokrą. Przyszłam się z wami pożegnać w miarę szybko, bo leci, a diabeł ubiera się Prady. Bardzo dawno tego filmu nie oglądałam, więc tak sobie rzucam okiem. Całkiem fajny jest. I maluję paznokcie, bo moje też już były takie obdrapane. Zawsze jak jest wolny dzień, to nie zawsze, ale tak wychodzi. Nagrywam daily vloga, jest wolny dzień i maluję paznokcie. Obiecałam, że jeszcze coś do was pogadam, ale nie wiem, co mam wam powiedzieć. Nie będę w ogóle dzisiaj chyba narzekać na YouTube'a. No bo po co? Dzisiaj był zakupowy dzień, ale żebyście nie myśleli, że każdy mój jest wolny taki. Nie, nie. Potrzebowałam spodni już naprawdę. I to nie tak, że... Ale tak jest, no. No trochę tak jest. Że jak się ma wolne, to się... Znaczy ja przynajmniej chodzę po tych sklepach. Wiadomo, że jedno wolne jest domowe, rodzinne. Czasem potrafię nigdzie nie wyjść przez cały dzień, ale to jest zło tak nie wychodzić nigdzie przez cały dzień. No, chociaż czasem to jest też dobre, nie jest takie aż zło bardzo. Tak, czasem fajnie jest tak posiedzieć w domu i porobić kompletnie nic przed komputerem. W sensie jedyny obowiązek to zgotowanie obiadu. Super sprawa. Super sprawa. Ja w każdym <laughs> razie uciekam jutro do pracy na jakąś zabójczą godzinę. Tak, ja wiem, że niektórzy mają gorzej, ale dla mnie jak nie wstawałam, o Jezu, nie wiem kiedy ostatni raz wstawałam o 6:30, bo tak jutro będzie budzik dzwonił, no to jest trochę zabójcze, ale dam radę, nie idę, dam radę? Dam radę. Nie idę na wiele godzin, także w porządku. Miły dzień za mną, miły dzień z pogadaniem do Was. Przyjemnie mi się ostatnio nagrywa daily vlogi, właśnie takie proste. Jak odkąd się dowiedziałam, że nie musicie mieć fajerwerek i oglądać fajerwerek i nie wiadomo czego, to bardzo przyjemnie mi się właśnie takie A tu coś pokażę, a tu pogadam, a tu jakimś przemyśleniem się podzielę. To bardzo miło się nagrywa i nie jest to jakieś właśnie takie wymagające i stresujące. Wiem, że też te daily vlogi Wam się podobają. A to różnie z tymi filmikami jest. Jednemu się to podoba, drugiemu się to podoba. Ja staram się to wszystko jakoś tak miksować, łączyć. No dużo jest tam <clears throat> zarzutów, że już coś było, że się powtarzam i tak dalej. No ale też na moim kanale jest ponad 600 filmów już. Boże, 600 filmów? Jest to masakrycznie dużo, strasznie dużo, ogromnie dużo. Więc też jakby, no ileż możesz wymyślać coś nowego? No jest to trudne, żeby co miesiąc przedstawić Wam taki program, żeby za dużo się nie powtarzało, żeby Wam się przyjemnie oglądało, żeby nie było za dużo właśnie hejtów i czepialstwa. Także powiem Wam szczerze, że nie jest to jakoś hiper proste, więc czasem się zdarzy mi powtórzyć. No tak, po prostu pomyślcie sobie ci, co piszą, że już było stare, ciągle to samo w kółko. Jakbyście wy mieli nakręcić 600 filmików bzdurnych. Wow, udałoby wam się? Nie pokazywalibyście nigdy tego samego. No ja tak jak mówię, i ci, co mnie bronią, <laughs> bardzo mi miło, też właśnie zawsze mówią, że no nie mam miliarda, tryliarda kosmetyków, mam to, czego faktycznie używam, bo po co mieć więcej? W związku z tym, no nie sypię z rękawa kosmetykami. Też jakby nie dostaję też dużo kosmetyków. No, także nie, no nie, ale się rozcięłam. Nie, no nie, no po prostu nie. Powiem wam, że jakiś czas temu zjadłam tak pyszną kolację, o Boże. I łosoś, i krewetki. Jeszcze pachnie krewetkami dalej ciągle w mieszkaniu. Tyle, przeszłam od tematu dostawania <laughs> rzeczy od firm do kolacji krewetkowej. Super po prostu. Płynność przechodzenia. Słyszę, że jeszcze reklama leci. Reklamy na Polsacie trwają po prostu mega, całą wieczność. A ja już się żegnam z wami. Mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało i do zobaczenia za niedługo. Pewnie takie vlogi pojawiać się będą, ale też nie chcę za dużo, bo znowu jak będę wrzucać daily vlogi, nie wiem, na przykład 3 razy w miesiącu, to boję się, że będzie się skończyłaś i możesz tylko bzdurnie gadać do kamery. Ale wiecie, co jest fajne w daily vlogu?
Że nigdy się nie powtórzy i nikt mi nie zarzuci, było stare, nuda, <laughs> bo nigdy nie powiem tego samego. Więc to jest super. Chyba, tak mi się wydaje. I spać! Pewnie vlog też będzie wieczorem, więc życzę Wam miłej nocy, udanego tygodnia i wszystkiego dobrego i do zobaczenia.